Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Kręcąc się po świecie. W zeszłym tygodniu rozpoczęliśmy wraz z Przemysławem Owczarkiem, antropologiem kultury, poetą, pisarzem, animatorem kultury, a także obieżyświatem w takiej skali mikro, wędrówkę po łódzkim Wszechlasem. Jest to blog, do którego lektury Państwa zachęcam. Opowiemy o lesie, o takich leśnych wędrówkach. Bardzo ciekawa rozmowa. Serdecznie zapraszam.
Trochę sobie przypomnieć, czego ja się uczyłem w harcerstwie. No, ja byłem w dosyć takim zmilitaryzowanym harcerstwie, które dość mocno współpracowało z wojskiem, skakało na spadochronach, robiło różne dziwne rzeczy i siedziało w tym lesie czasami na takiej szkole przetrwania, więc stwierdziłem, że jak chcę odnowić swój kontakt z naturą, to ta moja wiedza się wspaniale tam sprawdzi, ale sprzęt już miałem stary z tamtych lat i nieadekwatny, więc po prostu zainwestowałem trochę w taki sprzęt lekki, sympatyczny, w dobre buty, dobre plecaki, różne litrowe na taką wyprawę czy na taką. No palnik miałem stary, dobry, butle takie wspinaczkowe, alpinistyczne do gotowania na wysokości 7000 nawet, to nie jest drogie. Nawet mi się udało zapas zgromadzić przed podwyżką.
O.
<laughs> Więc jak gdyby no, przypomniałem sobie, jeszcze uprawiam łucznictwo, bo to jest doskonale relaksujący sport i tych łuków mam parę różnych, takich dla początkujących, takich bardziej zaawansowanych. Więc jak gdyby wróciłem trochę do tego, no może nawet <laughs> bardzo nie trochę, do tego świata i dał mi zupełnie inne doświadczenia. Też i w tej chwili to, co mnie jako pisarza interesuje, to adekwatność polszczyzny do opisu tego świata. Ile można w tym poświście, w jej szumie, jej trzeszczeniu i tak dalej jeszcze odkryć po to, żeby w nowy sposób napisać o tym, co nas otacza. A interesuje mnie też takie doświadczenie, które jest doświadczeniem pierwotnego lasu, bo większość z Państwa zapewne jak wejdzie do tego lasu, to on jest po prostu widać że zrobiony ludzką ręką. Znaczy drzewa są sadzone w rzędach, potem są przycinane, trochę jest operacja na tym lesie, on trochę rzeczywiście dziczeje, jak gdyby ta perspektywa rzędów nam nieco znika, ale generalnie poruszamy się wokół miasta, czy w takich lasach na grzybach, w przestrzeniach, które podlegają leśnej gospodarce.
Tak.
Natomiast mnie interesują fragmenty lasu, do których się wchodzi i te wielkie stare pnie leżą. To drewno się rozkłada, dając życie wielu organizmom, utrzymuje wodę. Taki mieszany, liściasty las jest w miarę odporny na pożary. Nie tak te sosnowe plantacje, które najczęściej spotykamy gdzieś jeżdżąc. Szukam lasu, który rzeczywiście żyje na ten stary, pierwotny sposób, bo jest w nim zupełnie inna ilość organizmów, tego życia jest więcej. Ale jest też tak, że to dzikie życie przenosi się do miasta, bo jak się pokręcimy trochę tutaj na Zdrowiu na przykład przy starym rezerwacie po Lesie Konstantynowskim, to puszczyka usłyszymy. Tak? Krogulca, czyli Aciper nisus mniejszego jastrzębia, proszę zobaczyć, to jest lotka jastrzębia Accipiter gentilis, tego dużego, który złapie gołębia, a to jest tego, który sikorkę dorwie, tak? I to są dwa gatunki jastrzębi. Więc krogulca tam spotkamy. Spotkamy tam myszołowa, on często zimą tam zalatuje i poluje, bo tam jest więcej tych gołębi, różnych ptaków. Pustułki to Państwo możecie tutaj wyjść i cecha retkinia. Poluje sobie w zawisie na myszy nad trawnikiem. Sobie takie nieskoszone dzikie przestrzenie, więc ona tu jest. Gniazduje tu w pobliżu na wieżowcu, a tych gniazd pustułek jest ze 20 parę na Retkini. Im dalej w tamtą stronę, tym więcej mamy tych budek lęgowych. Możecie sobie Państwo tego sokołowatego drapieżnika polującego na ważki, jaszczurki, myszy, owady po prostu oglądać w Łodzi, tak samo jak możecie zobaczyć lisa przy śmietniku, czy dziki gdzieś tam na obrzeżach.
Tak. Oj, dziki to bardzo często na Retkini się swojego czasu <laughs> wręcz pokazywały.
No. No. Więc ta zwierzyna tu przychodzi, bo ona ma jedzenie, ale dlaczego ona tu przychodzi? No, od jakiegoś czasu w Polsce niestety możemy zaobserwować zintensyfikowaną taką gospodarkę leśną. Bardzo dużo lasów jest wycinanych i bardzo dużo jest sadzonych nowych.
Tak.
Ale ja nie widzę w tym jakiejś rozsądniejszej, głębszej polityki, ponieważ jeśli wszystkie prognozy, w tym raport Ministerstwa Ochrony Środowiska mówi nam, drodzy Państwo, że łódzkie, kujawsko-pomorskie i część zachodnich województw i część Mazowsza to mają być w perspektywie 25-50 lat półpustynie, to powinniśmy zrobić wszystko jako obywatele, żeby zmusić polityków do tego, żeby w tych przestrzeniach została zaniechana gospodarka leśna. Znaczy lasów w Łódzkiem już nie powinno się wycinać w ogóle.
Jeśli myślimy o naszych dzieciach, bo jeśli myślimy o zyskach, tak jak robią to lasy państwowe, ponieważ jesteśmy dość poważnym producentem drewna, to okej, to sobie fundujmy tą katastrofę, bo oczywiście możemy odnawiać te lasy, sadzić nowe, sadzić gatunki bardziej odporne na wysokie temperatury i zmiany, bo zwykle no, sadzi się gatunki borealne, świerk, sosna, brzoza. Tylko że jak Państwo spojrzycie, to w lasach jest coraz więcej suchych sosen, świerki wymierają, brzozy sobie jeszcze jakoś dają radę, ale też już spotykamy coraz więcej usuniętych brzoz, dlatego że to są północne gatunki, one tych temperatur nie wytrzymują. W związku z tym, jeśli chcemy przebudować swoje lasy na bardziej odporne, powinniśmy wsadzić dęby, buczynę, graby, lipy, jodłę. I to się robi, ale w bardzo małym zakresie. Dlaczego? Bo to są gatunki, które wolno rosną.
Mhm. Że się nie opłaca zwyczajnie.
A te borealne rosną szybciusieńko.
<laughs> No tak. Szybki efekt.
Więc myślimy oczywiście, myślenie lasów państwowych jest takie, żeby znowu nam te pieniądze rosły, nie? Tylko że ja mam takie wrażenie, że obserwując to w lesie, co się dzieje, że sporo tych sadzonek nie jest podlewanych po prostu, czy jakoś doglądanych właściwie i wysycha. I to spowoduje, a lasy co robią? Lasy utrzymują nam wodę. Nie? I po prostu robimy sobie kuku, bo wycinając te lasy sprawiamy, że woda opuszcza to rosło znacznie szybciej w zlewniach tych rzek, a te rzeki, jak Państwo wiecie, wysychają. No, to żeby oglądać takie obrazy Sanu, który po prostu ma już jakieś bajora i rozlewiska i woda nie płynie, to jest tragedia, tak? To, że trochę w Łódzkiem popadało, to fajnie, ale zapewniam Państwa, że stan wód jest fatalny, nie? I lasy są suche. A zwłaszcza te lasy, które mamy, takie bory sosnowe, to jest po prostu, no, wystarczy niewielki zapałka, nie wiem, butelki bardzo lubimy <laughs> wyrzucać do lasu, różne inne rzeczy i mamy, proszę Państwa, coś, co potem, co było parę lat temu, czy tam dwie dekady temu w Raciborzu, że spłonęły po prostu całe hektary olbrzymie lasu, był największy pożar lasu w Polsce, a to po prostu grozi nam teraz wszędzie. Więc powinniśmy tak przebudować już, jeśli wycinamy te bory sosnowe na to drewno, które idzie do Chin, a nasz przemysł rodziny po prostu cierpi na brak drewna, a sprzedajemy to Chińczykom. Dlaczego? No bo przestaliśmy produkować papier, Chiny produkują papier. No, żeby mieć ten papier, to sprzedajemy im drewno. No przecież to jest chore, nie?
Tak.
No to powinniśmy tak przebudowywać te lasy, żeby one tą wodę zatrzymywały. I powinniśmy już o nich myśleć, że one zostają, a nie będą jak gdyby podlegały gospodarce. Dlatego uważam, że powinniśmy zrobić wszystko jako obywatele, żeby wstrzymać gospodarkę leśną w środkowej Polsce. Na początek. Zwłaszcza że mamy taką wielką kopalnię jak Bełchatów, która ściąga mnóstwo wody,
Tak.
wiele wyrobisk.
Dobrze, że odpuszczono sobie tą następną kopalnię w Złoczewie. I powinniśmy jak najwięcej sadzić drzew również w miastach, bo przecież ta betonoza, która jest w Łodzi, <laughs> no wystarczy patrzeć na nowe centrum Łodzi, prawda, jak to jest wesoło zaprojektowane.
No.
Ale bloki absorbują mnóstwo energii i zachowują. Trzeba robić wszystko, żebyśmy mieli jak najwięcej drzew na osiedlach, takich drzew, które cień dają i utrzymują wodę w glebie.
Zresztą teraz chyba widać, że ludzie uciekają z miasta. No uciekają nagminnie, prawda? Nie czują się tutaj tak dobrze.
No ale to efekt ucieczki jest taki, że wykupuje się wszystkie te tereny,
Aha, i tam też już przestaje <laughs> być.
a tam zaczynają być szamba, znowu wylewki betonowe, studnie głębinowe się robi, tą głębszą warstwę wody eksploatuje, nie?
Mhm, okej.
Oczywiście tej przyrodzie się zabiera coraz więcej przestrzeni. No jeśli ktoś ma siatkę, a tuż za siatką jest rzeka, to chyba coś jest nie tak z prawem też, nie? Bo jednak jakieś odległości między rzeką, takim ekosystemem rzecznym, a jakąś posesją powinny być zachowane. No, wydaje mi się, że do 1,5 metra, jeśli ktoś ma 50 centymetrów już siatkę od grabi, to nie jest za ciekawe. No, ktoś tu złamał prawo chyba, bo jakieś prawo jest takie rzeczne. Ale jak pojedziemy nad Grabie, tam gdzie ja mam działkę, to Państwo możecie w nocy spotkać wydrę. Ja już mam z nią niezłe zatargi, bo ona mi psoci w stawie, ale krzywdy jej jakiejś nie mam zamiaru zrobić, więc walczę z nią w inny sposób. Stoczyłem bitwy z bobrami, które mi tam powycinały drzewa i też już zasiedliły grabie bardzo porządnie. Tak samo jak zasiedliły ner, wystarczy się kawałek za miastem przejść i Państwo zobaczcie pościnane drzewa.
Mhm.
Łącznie z tym, że na całej linii aż do Podębic psocą nieźle, w Podębicach pościnały drzewa w parku. I bobry też się krącą już po Łodzi, ale zrozummy, one są bardzo potrzebne, dlatego że one powodują nam deregulację tych rzek, budują nam rozlewiska, magazynują nam wodę.
Mhm.
I to, że one są i robią taką robotę, to na plus. Powinniśmy jakoś chronić, oczywiście sensownie rolnikom wypłacając odszkodowania i tak dalej, ale bóbr powinien być święty w jakimś sensie. Tak samo jak i wilk, bo wilk zabije chorego jelenia, głupiego jelenia, a nie jak myśliwy tego najpiękniejszego medalowego, prawda? I to jest różnica, więc uważam, że tam, gdzie jest wilk, to już panowie myśliwi sobie odpuśćcie, nie? Nie musicie tam regulować populacji parzystokopytnych czy dzików, bo wilk to zrobi świetnie i zrobi to z korzyścią dla tych stad, dlatego że zabije wszystko to, co jest chore i słabe i zje.
No tak, nie będzie zakłócać tej harmonii, no jednak.
Tak. Nie będzie zakłócać harmonii, a wręcz przeciwnie.
Więc brakuje takiego myślenia oczywiście w skali mikro i makro i takiej sensownej polityki. I wydaje mi się, że jeśli już teraz tego nie zrobimy, już w tej chwili powinniśmy stworzyć pewien rygor, który no, doprowadzi do tego, że zachowamy coś dla przyszłych pokoleń, ale zachowamy życie w ogóle, tak? No ja rozumiem, <laughs> teraz jest problem, tak, za chwilę gromady Polaków ruszą po chrust do lasu, no ale co się stanie? No nie będzie chrustu, nie będzie gniło to drewno, no to te lasy się staną jeszcze bardziej łatwopalne, nie?
No tak.
Bo ta woda nie będzie miała gdzie się utrzymać, no mech zostanie tylko, znaczy tam paproć. No to jest mnóstwo tutaj trudnych rzeczy, które już powinniśmy robić w sposób taki deliberatywny, tak? Ja nie spotkałem w żadnej sensownej, wielkiej telewizji, nie mówimy o takich telewizjach, nie tylko wielkiej, komercyjnej czy państwowej wielkiej debaty na temat tego, co się z nami stanie za 25 lat, tak? Z udziałem ekspertów różnych stron, polityków w ogóle, gdzie można by wypracowywać jakieś rozwiązania. Nie ma takiej demokracji deliberatywnej, gdzie zwykli ludzie mogliby rozmawiać też z ekspertami, tak? I
Najczęściej ci zwykli ludzie są traktowani jako tacy, wiesz, szaleńcy, którzy gdzieś tam wojują na własną rękę, a tak naprawdę nie mają prawa głosu, bo tutaj wszystko dotyczy pieniędzy.
no nie no, oczywiście, że wszystko dotyczy pieniędzy, tylko że jakby tak wszystko dotyczyło pieniędzy, to mielibyśmy już Ukrainę dawno, że tak powiem, w rosyjskim kondominium, tak?
No trochę tak jest, no. Tak, no oczywiście.
I jeśli wszystko dotyczyłoby pieniędzy, to naprawdę to już moglibyśmy sobie te trumny dla naszych dzieci szykować, nie? Znaczy, jesteśmy w kulturze, która została tak zainfekowana słowem zysk, jak gdyby bogactwo, ale też no, dobrobyt, że nie rozumiemy, że żeby to mieć, jak gdyby musimy to skądś wziąć, a bierzemy to zawsze z natury. Pytanie, co jej oddajemy. Bo jeśli tutaj nie ma równowagi w przepływie tej energii, no to szykujemy sobie fajny karnawał, a potem dołek, no i do widzenia, nie?
Tak. No tak, tak.
Więc potrzebujemy takiej rozsądnej, zrównoważonej gospodarki. Owszem, tam, gdzie można tą gospodarkę leśną uprawiać w jakiś sensowny sposób, to tnijmy tę monokulturę, ale sadźmy już las mieszany taki, który będzie bardziej wytrzymały w tych warunkach klimatycznych, który będzie jakoś rósł bezpiecznie i tak dalej. Proszę bardzo, pozbądźmy się monokultur w jakimś sensie, bo są łatwopalne, potrzebujemy drewna. Ale nie <laughs> sprzedawajmy go już Chińczykom, czy innym wielkim odbiorcom, Stanom Zjednoczonym, czy komu tam jeszcze, tylko, przepraszam bardzo, no, zależy nam na własnej gospodarce, na własnym przemyśle drzewnym i tak dalej, meblarskim, to proszę bardzo, niech to drewno zostanie tutaj dla naszych przedsiębiorców, inwestujmy tutaj te pieniądze, tak?
No. No właśnie, inwestujmy tu, tak.
Bo one się potem zwrócą z jakiejś nadwyżki, zawsze za jakiś tam grosz będzie można ten las gdzieś dosadzić, tak? Sadźmy jak najwięcej drzew, ale w bezpiecznych miejscach oczywiście, biorąc pod uwagę te przepływy powietrza między blokami, gdzie może drzewo zostać obalone czy nie, tu są eksperci potrzebni, żeby to zmierzyć. Ale jak najwięcej drzew na osiedlach to jest jak najwięcej jak gdyby ściągania tej wysokiej temperatury latem i jak najwięcej chłodu. Nawet byłbym za tym, żeby były jakieś sadzawki, tylko no, wiemy, że są w narodzie ludzie głupi, <laughs> którzy zrobią różne rzeczy z tymi sadzawkami, prawda?
No tak.
Albo je od razu zaśmiecą, tak? Myślę, że spokojnie moglibyśmy też w jakichś miejscach urządzić takie kompostowniki, bo na przykład w takich okresach długiej suszy w lipcu 3-4 tygodnie bez deszczu, to ten kompost ma tyle wilgoci, że jak się go w marcu obkopie takie drzewo i nawali tego kompostu, ten kompost trzyma tą wilgoć, to drzewo nie będzie usychać. Nie? W Afryce całe lasy tak odtworzono, używając kompostu, czyli sadzonka i duża taka ilość tego kompostu, mimo że to były obszary pustynne czy półpustynne, i potem wyrósł las, nie? I klimat się zmienił. Więc jest dużo takiej pracy. No i na koniec, jak Państwo wchodzicie do lasu, to zawsze coś możecie znaleźć. Od lutego do maja zrzuty na pewno. Ale no, może nie od lutego, od grudnia. Tak? Pierwsze zrzucają łosie. Grudzień, styczeń i kozły sarny. W lutym zrzucają poroża jelenie. Więc od lutego gdzieś tam od połowy warto się wybrać, bo te największe byki wtedy zrzucają, młodsze tam trochę później. Kwiecień, maj to daniele zrzucają poroża. Ale tak od jesieni, od wiosny do jesieni to spokojnie możemy znaleźć na przykład pióra, czyli te, które pokazywałem jastrzębia. To jest lotka ogonowa jastrzębia, dużej samicy akurat, widać po tej lotce. Tutaj mam oczywiście rarytas, czyli w naszym województwie niedaleko Pabianic znaleziona piękna lotka z lewego skrzydła bielika i plus takie pióro towarzyszące przyogonowe, ale to młodego bielika, dlatego że ono nie jest białe do końca, tylko ma jeszcze takie plamy ciemne, ponieważ młody bielik ma ciemny dziób, no i właśnie ten ogon, te białe pióra w ogonie mają taką ciemną obrębkę I w ten sposób możemy rozpoznać młodego bielika.
Mhm.
Stary będzie miał żółty dziób i biały ogon. Stricte.
A powiedz mi, bo chciałabym, żeby być może część osób zna, a część jeszcze nie, weszła na Twój blog, żeby poczytała trochę, bo tam też wiele cennych informacji można znaleźć.
Mhm.
Tam mamy 12 wędrówek opisanych, jakbyś mógł trochę o nich opowiedzieć.
Mhm. Mhm.
To też jest jakby rozgraniczenie czasowe, tak, wchodzisz w konkretnych miesiącach, porach roku, pewnie też po to, żeby pokazać te zmiany zachodzące w naturze.
Mhm. Mhm. No, zacząłem w lipcu właśnie od odkrycia bielików pod Łodzią. W lipcu poprzedniego roku. Bo teraz jest pierwsza rocznica odnalezienia tych bielików. Odwiedzałem je niedawno i właśnie obserwowałem parę tych młodych. A skończyłem w grudniu te wędrówki roku 2001, spędzając ten czas śpiąc przy temperaturze minus 10 nad Wartą niedaleko Załęcza i paląc tam sobie ognicho.
O Jezu.
Jakiś film z tego zrzuciłem. Natomiast teraz mam półroczną przerwę w niepisaniu, może nawet trochę dłuższą, dlatego że musiałem zacząć pisać inne rzeczy poważne, ale nie odpuściłem i zrobiłem kilka leśnych wypraw. To są takie, wiecie Państwo, wejdziecie, struktura jest prosta, znaczy gdzie jadę, co widzę, czego doświadczam, ale temu towarzyszy taka stricte literacka, wydaje mi się, że głębsza refleksja na temat tego relacji mnie osobiście, ale też człowieka z naturą, co ona nam daje i czego w niej nie dostrzegamy. To są różne przygody, spotkania, bo las to jest też także miejsce pamięci po tych, którzy za to, żebyśmy dzisiaj byli wolnym krajem, no, walczyli. Są różne pomniki partyzanckie, akowskie i inne, więc od długiego czasu w naszej kulturze las jest taką przestrzenią wolności też, przestrzenią walki o niepodległość i ma mnóstwo takich miejsc i z tej racji powinniśmy go darzyć też ogromnym szacunkiem i zachowywać go w jak najlepszej kondycji. No i te wszystkie wątki Państwo tam odnajdziecie, ale to też są spotkania ze zwierzętami, obserwacje różnych ptaków, rady, jaki sobie sprzęt ze sobą wziąć. Jest tam troszkę filmików, niewiele, 3 czy 4. Bardzo dużo zdjęć, gdzie Państwu pokazuję, jak wygląda prawdziwy las. Taki, który ma w sobie tą sferę pierwotności i funkcjonuje tak, jak powinien funkcjonować. Od martwego drewna po najwyższe korony. Ze wszystkimi piętrami. Ale też to są ujęcia stricte, wydaje mi się, z taką perspektywą artystyczną, bo mnie interesuje bardzo las jako kompozycja też. A kadr, jak Państwo wiecie, jest naszym szczególnym punktem widzenia, ujęciem, jakąś ramą zawsze my wybieramy, co chcemy mieć w tym kadrze, prawda?
Tak, tak.
Więc tutaj wydaje mi się, że ja się uczę też takiego spojrzenia fotograficznego, artystycznego na tą przestrzeń. No, oprócz tego, że poluję z tym aparatem, oczywiście są to stricte bezkrwawe łowy i możecie Państwo na tych zdjęciach może nie wilka zobaczyć, bo się mi jeszcze nie udało go ustrzelić, ale bielika tam Państwo znajdziecie. Znajdziecie tam Państwo białą łanię Daniela, niezwykle rzadkie umaszczenie. Znajdziecie tam Państwo zdjęcia łosia i opisy, jak go spotkałem, gdzie, ale dlaczego mi się potem nie udało go spotkać, jak się często kończą takie wyprawy. Znajdziecie Państwo tam dramatyczną przygodę w bagnach nad Jeziorskiem, gdzie skąd prawie nie wróciłem. Więc no, różne ciekawe rzeczy. Natura jest cały czas taką świetną nauczycielką i cały czas w lesie trzeba myśleć też o pewnych warunkach bezpieczeństwa, bo czasami nam czołówka nie wystarczy, ale jeśli pozwolimy sobie na zostanie na noc w trudnym terenie i mało już widzimy, a do tego jeszcze busola rozrabia, w ogóle lokalizacja GPS-owa przez telefon też i jesteśmy na bagnach, <laughs> no to tak, no raz po prostu pod koniec października wróciłem właśnie taki mokry po szyję, po prostu z utopionym aparatem i tak dalej, ale wylazłem z tych bagien. I to już była godzina 22 czy 3 ciemno i jakoś gdzieś tam się na bagnach zagubiłem. No bo drodzy Państwo, jak ktoś lubi się gubić i błąkać i lubi przygody, no to to jest właśnie taka frajda, że ciągle można się też wpakować w różne kabały. Ja się za często już w nie nie pakuję, bo doświadczenie pozwala mi na to, żeby ich unikać. Ale polecam to wyjście z tego świata. Świata, w którym Państwo jest w takim kwadracie praca, obowiązki, ta przestrzeń domowa, rodzinna, media, kłopoty, takie a inne problemy, stresy. Bo trzeba myśleć, <laughs> jak gdyby, żeby przetrwać te trudne czasy. Pandemia się nie skończyła, będą kolejne fale, trzeba wzmacniać organizm, wędrować, czuć ducha w ciele i w sercu, i w umyśle, odżywiać się zdrowo, ale też jak gdyby chłonąć taką przestrzeń, takie powietrze i I być w takiej przestrzeni ciałem, która nas umacnia i wzmacnia. I las nam to daje.
Myślę, że to jest piękna puenta naszej dzisiejszej rozmowy. Bardzo Ci dziękuję, Przemku, że nas odwiedziłeś.
Dziękuję też bardzo.
Na koniec oczywiście zachęcam do wejścia, do przeczytania Łódzkie Wszechlasem. Dzięki.
Dziękuję bardzo.